Halo, dzień dobry. Nigdy nie pomyślałbym, żeby zrobić taki poradnik, ale zadziwiająco często pojawiały się prośby, zatem jest. Skąd w Don't Starve wziąć klejnoty? Opis wszystkich amuletów i lasek, jakie możecie wykonać z tych przedmiotów, znajdziecie w opisie. W początkowych dniach niebieskie i czerwone klejnoty możecie dostać z grobów, na co macie 17,3% szans. Cmentarz zawsze znajdziecie na biomie mozaiki, jeżeli jednak wam mało, przy czym nie wiem po co komuś w początkowych dniach takiej ilości, możecie zejść do jaskiń. Z każdego stalagmitu i z trzęsień ziemi macie 5% szans na te dwa kryształy. W późniejszych dniach dostaniecie niebieskie kryształy z lodowych psów pojawiających się zimą i wiosną oraz czerwone z ognistych ogarów, które spotkacie latem i jesienią. Na oba kryształy macie 20% szans. Możecie je także dostać z zepsutych mechanicznych w ruinach, tulecytowych pomników, skrzyń w labiryncie i skrzyni antycznego strażnika. Oprócz tego dostaniecie je z muchosmoka, Klausa pustynnych krzaków, przy czym tutaj na niebieski kryształ macie tylko 2/5 promila szans, a na czerwone 1/5. W Shipwrecked możecie je wykopać z piaskowych górek, na co macie 2 promile szans. Z magmowych stosów możecie je wylosować z jednookiego bandyty oraz pirackich skarbów i wyłowić z morza. A w Hamlet możecie je dostać ze skamieniałych jajek roka i garnków w podziemiach. Przy czym chciałbym przypomnieć, że tak naprawdę możemy się ograniczyć do zabierania kryształów z ataków psów, bo tych klejnotów raczej się nie używa za dużo, więc po dniu setnym zazwyczaj jest ich zadowalająca ilość. Fioletowe kryształy dostaniemy z połączenia czerwonego i niebieskiego kamienia w zakładce przetwarzanie, czyli sytuacja wygląda tak samo jak z dwoma poprzednimi kamieniami. Jest ich pod dostatkiem po setnym dniu. Jednak możecie je dostać z mechanicznych gońców, co w początkowych dniach jest przydatne do budowy manipulatora cienia. Oprócz tego znajdziecie je w skrzyniach w ruinach, tulecytowych pomnikach zepsutych mechanicznych podczas niszczenia antycznej maszyny pseudonauki, z zabicia muchosmoka i z pustynnych krzaków, przy czym tym razem jest to tylko 1/10 promila szans. W Shipwrecked działa to tak jak wcześniej, czyli kopanie piasku, szukanie skarbów, jednooki bandyta i łowienie za pomocą siatki w morzu. W Hamlet z garnków i skamieniałych jaj roka. Te trzy klejnoty spokojnie zdobędziecie na powierzchni, ale następna trójka wymaga albo wyprawy do ruin, Albo nieziemskiego szczęścia, albo ubicia muchosmoka, czyli 27,5 tysiąca zdrowia. Pomarańczowy, żółty i zielony klejnot dostaniecie głównie z tulecytowych pomników, zepsutych mechanicznych, burzenia antycznej maszyny pseudonauki i skrzyń w ruinach. Na powierzchni macie 1/5 promila szans na zielony i pomarańczowy klejnot z krzaków pustyni i 1/10 promila na żółty, przy czym przy moim doświadczeniu, czyli 2,5 tysiąca godzin jakoś teraz, nigdy mi się to nie zdarzyło, więc raczej na to nie liczcie. Oraz oczywiście 100% na każdy klejnot pod warunkiem, że zabijecie muchosmoka. Jednak ze wszystkich klejnotów najbardziej opłaca się zbierać te zielone. Można je wykorzystać do kopiowania większości przedmiotów, wyjątkiem są niestety klejnoty, które są niemożliwe do otrzymania z dekonstrukcji przedmiotów. Aczkolwiek od tego wyjątku istnieje jeden mały wyjątek. Jeżeli przemienimy gwiezdne berło w księżycowym ołtarzu w jego polarną wersję, a potem je zdekonstruujemy, otrzymamy kamień opalowy. Pomimo że jest bardzo trudny do zdobycia, przedmiot ten nie ma póki co żadnego zastosowania, ale mam nadzieję, że z serią update'ów ze środka maja bodajże to się zmieni. Dziękuję więc za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!